Bodhisattva Avalokiteshvara, gdy praktykował głęboko doskonałą mądrość w jednym błysku, ujrzał pustkę pięciu skupisk i uwolnił się od całego bólu i cierpienia. Posłuchaj uważnie, Śariputro, forma nie jest różna od pustki, pustka nie jest różna od formy, forma jest dokładnie pustką. Pustka jest dokładnie formą wrażenia, myśli, wola i świadomość są również takie. Wszystkie zjawiska są pierwotnie puste. Nie rodzą się i nie umierają, nie są skalane i nie są czyste, nie zwiększają się i nie zmniejszają. Tak więc w pustce nie ma formy wrażeń, myśli, woli i świadomości. Nie ma oczu, uszu, nosa, języka, ciała, umysłu. Nie ma kolorów, dźwięku, zapachu, smaku, dotyku ani zjawisk. Nie ma widzenia ani świadomości. Nie ma złudzeń ani kresu złudzeń, nie ma starości i śmierci, ani kresu starości i śmierci. Nie ma cierpienia, przyczyny cierpienia, kresu cierpienia, ani drogi wyzwalającej z cierpienia. Nie ma mądrości, ani osiągnięcia mądrości, ponieważ nie ma niczego do osiągnięcia. Bodhisattva ma umysł wolny od przeszkód, bez przeszkód, a zatem i bez lęku, z dala od złudnych jak sen myśli. Oto jest nirwana. Buddowie trzech czasów urzeczywistniają doskonałą mądrość i osiągają najwyższe oświecenie.
Wiedz zatem, że doskonała mądrość jest formułą wielkiej mocy, wielkiego światła, najlepszą i nieprześcignioną, usuwającą całe cierpienie. Jest prawdą, nie fałszem. Recytuj więc mantrę doskonałej mądrości. Gate, gate, para, gate, para, sangate, bodhi swaha. Gate, gate, para, gate, para, sangate, bodhi swaha. Gate, gate, para, gate, para, sangate, bodhi swaha.